Siemanko, jakiś czas temu, kiedy próbowałem zasnąć, mój mózg podsunął mi pomysł, żeby zrobić film o sekwencjach morfujących Rangersów, które zawierają w sobie ich nazwy i zamiast spać zacząłem się zagłębiać w temat w swojej głowie. Także tym razem lekka odmiana w rangersowych klimatach w przerwie między kolejnymi omówieniami seriali. Ja jestem DarthGrizzly, a to jest Grota Nerda! Na przestrzeni trzydziestu lat można było zauważyć parę trendów w sekwencjach morfujących, jak chociażby zrezygnowanie z jakichkolwiek kwestii mówionych po wypowiedzeniu komendy transformującej, co zaczęła druga drużyna Turbo prowadzona przez T J'a, zaraz po tym jak drużyna Tomiego rzucała prawie że wierszami podczas przemiany. Trend niemych przemian trwa do dzisiaj, choć i tutaj zdarzały się wyjątki. Jeśli chodzi o wstawki, to będą same komendy, bez y, samych transformacji, inaczej film trwałby wieki, a nagrania z transformacjami zostawię dla poszczególnych filmów o poszczególnych sezonach. Pierwszą i doskonale nam znaną komendą morfującą było It's Morphing Time. Moglibyśmy to naciągnąć pod nawiązanie do drużyny i powiedzieć, że faktycznie zawiera morphin, jak My Morphin Power Rangers, ale po pierwsze, imo nawiązuje to do samego morfowania, a nawet jeśli nie, to po drugie, korzystają z, tak, z tego także inne drużyny jak Alien Ranger i Zeo.
Morphin time!
It's morphing time!
It's morphin time!
Pierwszą zmianą było Turbo i ich Shift into Turbo i w sumie teraz mam dylemat, czy uznać nawiązanie w ich przypadku. Niby jest to Turbo, ale w momencie planowania tego materiału teza opierała się na zawieraniu obu członów nazwy zespołu w sekwencji. Z drugiej jednak strony Turbo jest jednoczłonowe i to tylko jedno słowo, także zaliczę to połowicznie.
Shift into turbo.
Następnych mieliśmy Power Rangers in Space i ich Let's Rocket. Brak nawiązania, ale bądźmy szczerzy, Let's in Space by brzmiało głupio i nie miało sensu.
All right, let's rock it.
Następnie po nich mieliśmy zespół Lost Galaxy i ich Go Galactic. Na razie zamykamy temat zespołów, w których nazwa się nie zawiera całkowicie w sekwencji morfującej. Trend zawierania swojej całej nazwy zaczęła drużyna Lightspeed Rescue, no i nie zgadniecie z jaką sekwencją.
Lightspeed Rescue!
W ich drużynie wyłamał się szósty Ranger, którego komendą było Titanium Power zamiast Lightspeed Rescue i to też będzie raczej często wykorzystywany trend, żeby podkreślić wyjątkowość szóstego, czy też później piątego Rangera, czy też tych powyżej numeru sześć w większych drużynach.
Titanium power!
Następnych mieliśmy Power Rangers Time Force z ich Time for Time Force, czy też w Polsce Czas na Time Force.
Ready? Ready! Time for time! Gotowi? Gotowi. Czas na Time Force!
O ile się nie mylę, była to pierwsza seria dubbingowana przez Jetix i w polskich tłumaczeniach w dalszych sezonach ten trend się utrzymuje, choć czasem nie byłem pewien, czy przez przypadek tak wyszło, czy też było to zamierzone. Oczywiście Eric, szósty Ranger, się wyłamał i w jego przypadku mamy Quantum Power w obu językach.
Quantum Power!
Quantum Power!
Jak już o wyłamywaniu mowa, z trendu wyłamała się drużyna Wild Force ze swoją sekwencją Wild Access.
Wild Access!
Wild Access!
Merrick, srebrny ranger, który dołączył jako szósty, też wyłamał się z trendu wyjątkowości szóstych rangerów i korzystał tak jak reszta z Wild Access. Gdybyśmy mieli dubbingowaną wersję, pewnie mielibyśmy polski odpowiednik w postaci dzikiego dostępu. Brzmiałoby to super, ale niestety nie było emisji na Jetixie, więc nie mamy dubbingu. Za to już Power Rangers Ninja Storm przebijają rekordy w nawiązaniach do samych siebie przy morfowaniu. Podstawowa drużyna składa się z trójki Ninja Rangers, mówiących Ninja Storm, Ranger Form w obu językach.
Ninja Storm! Ranger Form!
Ninja Storm! Ranger Form!
Potem dołączają do nich łamiący do tej pory obowiązujące schematy kolorystyczne granatowy i szkarłatny Thunder Rangers z ich Thunderstorm Ranger Form.
Ninja Storm! Thunderstorm! Ranger Form!
Ninja Storm! Thunderstorm! Ranger Form!
A na dokładkę dołącza zielony Samurai z Samurai Storm Ranger Storm.
Samurai Storm! Ranger Form! Ha!
Samurai Storm! Ranger Form!
Całe szczęście żadna z tych sekwencji nie została przetłumaczona na polski mimo dubbingu. Nie potrafię sobie wyobrazić, jakby to miało brzmieć. Jako że mamy tutaj tak jakby trzy drużyny i każda się do siebie odwołuje, to mimo że tytuł serii jest taki jaki jest, czyli Ninja Storm, zaliczę to jako półtora punktu. Drużyna Dino Thunder, czy też jak większość z nas będzie kojarzyć Dino Grzmot, co wynika z faktu, że to pierwszy raz, kiedy nazwa zespołu również została przetłumaczona na polski, korzystała z Dino Thunder Power Up, a w polskiej wersji Dino Grzmot z nami moc. Ha!
Dino Thunder Power Up!
Gotowi? Gotowi! Dino Grzmot z nami moc!
Trend Biały Ranger, jak na dodatkowego, w tym wypadku piątego Rangera wypada, wyłamuje się i jego sekwencja to kolejno White Ranger Dino Power i Biały Ranger Dino Moc.
White Ranger, Dino Power.
Biały Rangers, Dino Moc!
Wychodzi na to, że będę trochę niekonsekwentny przy kosmicznej drużynie S P D, bo trochę wywalają moją tezę do góry nogami, tak jak Turbo i tytuł składa się raptem z jednego słowa, ale hej, jak fakty nie pasują do teorii, to zmień fakty. Także S P D potraktuję jako skrót od Space Patrol Delta, a Space Patrol Delta Emergency czy Kosmiczny Patrol Delta Alarm brzmiałyby co najmniej kiepsko, także S P D Emergency i polskie S P D Alarm wpisują się w moje założenie. Nie dziękujcie.
S P D Emergency! S P D Alarm!
W przypadku S P D dodatkowi rangerzy jak Shadow Ranger czy Cat Ranger używali tej samej regułki, a Omega Ranger nawet nie połasił się o zdemorfowanie, więc zakładam, że pewnie też miał to samo co reszta. Pora na jednych z moich ulubieńców. Jak można nie lubić Rangersów parających się magią? Power Rangers Mystic Force w dużej mierze zainspirowali mnie do tego materiału. Wszyscy Rangersi i podstawowi, i dodatkowi używają tego samego hasła, ale za to jakie ono poetyckie. Magical Source, Mystic Force.
Magical Source! Mystic Force!
Przy okazji tytuł też został w tym wypadku przetłumaczony, więc Power Rangers Mistyczna Moc także nawiązują do siebie, tak jak Dino Grzmot, dzięki hasłu Magiczna Moc, Mistyczna Moc.
Magiczna moc! Mistyczna moc!
Jak możecie zauważyć, do tej pory trend wspominania całej nazwy zespołu w sekwencji morfującej był dość mocny. Wyłamała się z tego drużyna Operation Overdrive, których hasłem było Overdrive Accelerate w przypadku wszystkich sześciu Rangersów. E, ani słowa o operacji, a w polskiej operacji Overdrive dostaliśmy przyspieszenie Overdrive, także Acceleration brzmiało lepiej.
Overdrive przyspieszenie!
Ale akurat ten sezon wyłamał się z wielu trendów, nawet z trendu bycia lubianym, podkopując przy okazji kondycję franczyzy. E, ich następcy, Jungle Fury, e, także nie wpisywali się w trend mówienia o sobie podczas transformacji. Cała drużyna używała tej samej sekwencji, która była całkiem fajna, Jungle Beast Spirit Unleashed. Co niestety w polskiej Furii dżungli brzmiało tak sobie, przetłumaczono to jako bestia dżungli, duch uwolniony. Także zbyt dosłownie.
Ready? Jungle Beast! Spirit Unleashed! Teraz! Bestia dżungli! Duch uwolniony!
No i pora na mój kolejny dylemat w postaci zespołu R P M, który jest jednym słowem i tym razem nawet nie jest skrótem. Ich hasło R P M Get in Gear potraktuję jak Shift into Turbo, licząc jako pół punkta. Cała siódemka Rangersów używała tego samego hasła. Polskie hasło R P M zbrojenie, autentycznie mówią R P M, totalnie mi nie leży, oryginał jest dużo lepszy, zresztą sami sobie porównajcie.
R P M! Zbrojenie!
R P M! Get in gear!
R P M skończyło erę Disneya, a następujący po nich Samurai rozpoczęli erę Neo Saban, gdzie każda drużyna dostawała dwa sezony, z czego ten drugi w tytule miał jeszcze dopisek Super. To tak w ramach przypomnienia i klaryfikacji. Słowo super nie musi się zawierać w sekwencji morfującej. W seriach Samurai i Super Samurai hasłem jest Go Go Samurai. Tytuł się zawiera, ale znowu to tylko jedno słowo, więc traktuję to połowicznie jak R P M i Turbo. W polskiej wersji za to dostaliśmy raz dwa Samurai.
Samuraizer! Go, go, Samurai!
Samurator! Raz, dwa, samuraj!
Szósty, Złoty Ranger, znowu był wyjątkowy, a jego sekwencja to Samurai Morpher, Gold Power. Za to w polskiej wersji Samurai Morpher, Moc Złota.
Samurai Morpher! Gold Power! Ha! Samurai Morpher! Moc złota! Ha!
Samurajom raczej dubbing w tej kwestii nie pomógł, na szczęście nie umarłem z zażenowania, bo oglądałem serię z polskimi napisami. Ich następcami była pompatycznie nazwana drużyna Megaforce, które zrobiło kombo z klasycznej sekwencji z tą z poprzedniego sezonu, także dostaliśmy It's Morphing Time, Go Go Megaforce. Za to w naszej rodzimej wersji mamy Morfujemy! Naprzód Megaforce.
It's morphin' time!
Go, go, Megaforce! Morfujemy! Naprzód Megaforce!
Przynajmniej częściowo nawiązują do siebie, częściowo, bo Megaforce jest tutaj jednym słowem, nie osobnymi Mega i Force. Ciągle się na tym łapię i myślę, że to jednak dwuczłonowy tytuł. Seria Dino Charge zdecydowała się pójść na rekord długości. Zaczynamy od It's Morphing Time, Dino Charge, Ready, po czym po chwili odzywa się Morpher, mówiący, jaki Charger został załadowany, potem Engage, po czym znowu Ranger mówi Energize, Unleash the Power. Zdecydowanie haczy to o trend nawiązania do siebie, ale jednak Charger to nie to samo co Charge. W wersji polskiej póki co nie ma i nie wiem, może to i lepiej.
It's morphin' time! Dino Charger, ready!
T-Rex Charger, engage!
Energize! Unleash the power!
Następnie byli Power Rangers Ninja Steel z kolejną długą sekwencją, ponownie zaczynającą się od It's Morphing Time, a następnie Power Star, Lock In, Ready, Ninja Spin. Ciekawe, kiedy zaczną tę i poprzednią serię emitować w Polsce.
It's morphin' time! Power Star, lock in! Ready! Ninja Spin!
Era Neo Saban dobiegła końca i nastała krótka era Hasbro, także powoli zbliżamy się już do końca. No więc, jak morfowała drużyna Beast Morphers? Ich hasło to It's Morphing Time, Activate Beast Power.
More like the other way around. It's morphin' time! Activate Beast Power!
Najwyraźniej trend przedstawiania się podczas morfowania umarł razem z erą Disneya, ale za to od Neo Saban recykluje się It's Morphing Time przy każdej okazji, tworząc nowy trend. Oczywiście od drużyny Dino Fury również usłyszymy It's Morphing Time, po czym znowu wiązanka Dino Charge Key, Activate, Link to Morphing Grid.
It's morphin' time! Dino Fury Key!
Activate!
Link to Morphin Grid!
Coś tak myślę, że od nadchodzących Cosmic Fury też możemy usłyszeć It's Morphing Time. Niejednokrotnie zresztą. Na szczęście przy tych dłuższych sekwencjach w późniejszych odcinkach zaczęli skracać hasła, bo po jakimś czasie robiło się to już męczące. Cały research do tego materiału był małym eksperymentem i szczerze wyniki mnie zaskoczyły i zdecydowanie zweryfikowały moje założenia. Wydawało mi się, że dużo więcej drużyn podczas transformacji wypowiada nazwy swoich drużyn, a okazało się, że jest to raptem siedem z dwudziestu trzech drużyn. Licząc drużyny, które częściowo zaliczyłem, jak Turbo, R P M, Samurai i Megaforce, dałem to jedenaście. Jeszcze bardziej zdziwiły mnie wyniki mojego polowania na wyjątkowe sekwencje morfujące u szóstych i dodatkowych rangerów. Tych wyszło mi tylko sześć, nie wliczając w to Thunder Rangers i Samurai Rangera z Ninja Storm. Tymi Rangersami są Złoty Zeo Ranger, Magna Defender z Lost Galaxy, Titanium Ranger z Lightspeed Rescue, Quantum Ranger z Time Force, Biały Dino Thunder i Złoty Samurai. Możliwe, że kogoś pominąłem, aczkolwiek nie wydaje mi się. Za to największym zaskoczeniem był fakt, że w sumie tylko trzy tytuły z serii zostały przetłumaczone na polski. Także z Mystic Force zrobiono Mistyczną Moc, z Dino Thunder Dino Grzmot i z Jungle Fury Furię Dżungli. I to tyle. Myślałem, że było tego zdecydowanie dużo więcej, a wychodzi na to, że tylko trzy. Mam nadzieję, że całość nie wyszła zbyt chaotycznie i taki rangersowy off-top was nie zmęczył. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie więcej takich materiałów. Śmiało piszcie, jeśli nie zgadzacie się z, z którymś z padających w filmie stwierdzeń. Pamiętajcie też o subach i łapkach w górę. A ja się żegnam. Na razie.